Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Robert, a to jest Battlefield trzy na mapce podstawowej. Z, z, z Battlefielda nie ma, to jest mapka z podstawowego patchu Battlefielda, nie z żadnego dodatku. Wielki Bazar, mm, mapa no nielubiana przeze mnie, nie potrafię na niej grać. Nie za bardzo na nią, za nią przepadam, no. No ale no, trudno. Nie ogarniam, gdzie to jest. Ja zabiję w tym... Jak zabiję kogoś w tym nagraniu, to będzie super. Tak jak możecie widzieć, cały czas mnie jadą. Diabeł gra w przeciwnej drużynie. Na dwudziestym drugim miejscu jest. Nie, nie gadam z nim, bo ma takie szumy, jakby nie było go stać na słuchawki za dwadzieścia złotych, takie jak ja mam, które yy, z tego co słyszałem, według mnie w nagraniach działają jak najbardziej dobrze. Macie tam y, dźwięk z gry. Unieruchomienie pojazdu tylko. O, ktoś mnie uratował, dziękuję. Jest. A C W R, najlepsza broń. Na technika i nie tylko. Także jak wiecie, zaczęły mi się ferie. Odcinki będą bardzo często dwa lub jeden dziennie. Jeden dziennie to jest pewność. Także dzisiaj jest piątek, życzę wam miłego weekendu i pozdrawiam wszystkich tych, którzy, którym zaczynają się ferie, tak jak mi. Mam nadzieję, że w ogóle ktoś będzie oglądał mój ten, będzie oglądał ten mój film, bo ja się staram. Na razie nie zarabiamy tam z Kubą ani nic. Na razie, na razie nam się do tego, na razie nam się do tego nie pali, żeby zarabiać, żeby podpisywać tam na AdSensie i w ogóle. Napiję się łyczka herbaty i możemy kontynuować dalej grę. Coś zmieniłem w ustawieniach, że gra na moim nagraniu chodzi mi bardzo płynnie. Zabójstwo w zespole. Gra na nagraniu chodzi mi bardzo płynnie, nie wiem jak to wyjdzie tam z YouTube'a, bo tam zawsze jakieś drobne lagi są przy tym nagrywaniu, znaczy przy wrzucaniu. Tam jakoś ten filmik się tak przetwarza, że mam lagi na filmie, a przy moim nagrywaniu przy moim nagrywaniu nie. Także teraz może zacznę komentować grę, bo zagadałem się. O, ale Hardkorowo to zrobiłem. Dobra. Ach. Myślałem, że mi się gra zacięła. Dobra, przejmujemy A. Sytuacja jest chwilowo opanowana. Kryje się za jakimiś wielkimi kartonami i stoiskami na bazarze. Jak sama nazwa wskazuje. Wszystko dzieje się na bazarze. Czemu ja go nie zabiłem? Mu tyle kulek wpakowałem. O. Nie ruszam się, nie mam mnie tu. Ach. Już mnie niestety wyczaił. Intro do filmików nie będę dodawał, bo według mnie to nie ma sensu, bo zawsze tam, gdy renderuję, w ogóle tam robię z głosem w Camtasia Studio siedem i w innych programach, takich jak Goldwave i w ogóle, to, to przy intrze, jak daję intro, to po prostu gra mi laguje. Nie wiem dlaczego. Przy nagrywaniu mi nie laguje, zobaczymy, jak to wyjdzie na YouTubie. Mm, ale mi dużo zabrał życia, kurde. Wiem, że robię to nielegalnie i tutaj się schowam tak brzydko. Na snajpera to jest zarąbista kampa. A, pięknie. I raz. Lubię grać technikiem. Ostatnio polubiłem bardzo. Snajper już wie, że tu jestem. Zaraz się tu chyba do mnie nawet wybierze. A, zdjął mnie. A w czołg nie trafiłem. O Boże. Ale snajpery to mi siedzą na takim miejscu, że wiem, gdzie to jest. Pójdziemy sobie na, na B. Na A sobie pójdę. A to jest bardzo daleko, ale przejdziemy się. Wow, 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 czyżby... Ach, koniec rundy. Okej, to ja robię małe cięcie i spotykamy się w następnej rundzie. Okej, witam was już po małej przerwie. Tym razem jestem w innej drużynie niż byłam. Teraz my będziemy mm, chronić C. I będę w przeciwnej stronie niż w pierwszym, tak jakby... To nie był tak jakby... A, ale tutaj sobie... Tutaj sobie nieźle wymyślił. Wie, wie, będzie wiedział, że tutaj ludzie będą przechodzić i nawala. Z lawa. No, nieźle, nieźle. Dobra, C już przejęte.
Okej, oddadzimy się na C. Zaś tym lawem. Czekajcie, spróbuję go wykasować. Tylko lawa. Bardzo wątpię, że mi to mi się w ogóle uda. Nie wiem, jak on to robił, ale mam staty zero dwa. Tuż na początku rundy. Masakra. A tamten wyczoch... Wyczochra... Wyczochrany sześć na zero. Spoko. No jaki har... No wy lekko wychylisz głowę i masz boomheada. Jaki to jest frajer. Nie gram. Szmata. Już do tego kolesia. Nie będę... I zaraz go... No i już zabił dwóch. Ile? dziewięć zero, dwa tysiące. Dopiero co się runda zaczęła. Frajer. Przegramy to, bo to nie ma najmniejszego sensu. Widzicie, że ma jakieś boty. To jest niemożliwe. Nachylisz się i... No i jak on to zrobił? Za bardzo nie rozumiem. Pójdę sobie na snajpera. Właśnie w tym miejscu. Gdzie ty jesteś? Albo może i byłeś. W drugiej części będą nas jechać, bo z tej strony to zawsze się przegrywa. O! Fuck God. No, to są przekoksy. dwanaście zero w pięćdziesiąt ticketów? No i powiedzcie mi teraz, jak mam się stąd wydostać. <clears throat> Oh, fuck. Może mogę jakoś za zajść od tyłu? Czy coś? Chociażby zajść. To jest masakra. W dupsko. Trafiłem! W dupsko.
No wychyl się. Nasz master czułek już... Uuu. sześć do zera. <laughs> A w tamtej drużynie siedemnaście do zera. Wow. <clears throat> Masakra. Masakra, po prostu masakra. Wiem, jak to zrobię, tylko potrzebowałbym autko. Dałbym na autko C cztery i jazda. Jak ten law tutaj jest, to jest bez sensu. Wypadek. Tak masz grać, to już nie mam zamiaru. No tak grać, ten koleś. Bez. Ja sobie spróbuję zmienić y, drużynę, bo nie ma najmniejszego sensu granie w tej. I teraz, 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 kurde, no zobaczymy. Zobaczymy. Teraz, teraz będzie jazda. Idziemy na C. No, zaraz się tam wbiję i pościągam sobie ludzi. Zobaczę, co to znaczy Mordor. Kurde. Boom, richot. Może kogoś zabiję w tej drugiej połowie nagrania. Wiem, co zrobię. Fuck! No, łapać. Łapcie. Kto łapie, kto ładnie łapie granaty? Gdzie ja jestem?
Widzicie to, że to jest bez sensu. To druga połowa. No ale dobrze, trzeba grać. Mm. Nie, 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 na targowisko. Z R P G wjeżdżam. Czyżby, czyżby? Zostałem wyczochrowany. Ty, ale bym miał asyst. Nie, nie przejeżdżaj mnie. No, no po prostu masakra. Dobiję do dziesięć zero i kończymy nagranie. Bo nic z tego najzwyczajniej nie będzie. Jak możecie się spodziewać w tej czy tamtej drużynie. Nic nie zabiłem w tej planszy. To jest chore. O, C przejmują. Gdzie oni go przejmują? Jest, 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 chodź. Ale tam ludu wyjdzie. O mój Boże. Ach, prawie zabiłem kogoś w tej rundzie. Dobra, także statystyki w drugiej połowie dziesięć do zera. Tak jak możeliście zobaczyć, nie dało się normalnie grać, także chciałbym już was dzisiaj chyba sobie nagram, bo jutro wrzucę. Yy, zaprosić do kolejnego filmu z Battlefield trzy, który odbędzie się na... To będzie niespodzianka. Mam nadzieję, że yy, odcinek Wam się spodobał. Druga połowa była znacznie nudniejsza niż pierwsza. Także komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, trzymajcie się gorąco. Bye bye.